Okej, droga Angeliko. Więc aby udowodnić ci te wszystkie lata razem, chciałbym ci to udowodnić w ten sposób, że znam cię tak bardzo, że tak bardzo cię poznałem przez te wszystkie lata, że jestem w stanie dziś po takim stażu czytać ci w myślach.
No. Mhm.
I jak ci to udowodnię?
Dobra.
Ja na kartce poproszę cię, żebyś pomyślała jakieś ulubione miejsce, zwierzę i będę je zapisywał, zanim ty je powiesz na głos.
Mhm.
Zapiszę, dam ci kartkę i ty odpowiesz, jakie to było zwierzę, miejsce, ok? Więc zacznijmy pierw może od zwierzaka.
Od zwierzaka.
Więc pomyśl swoje jakieś takie ulubione. No teraz na ten moment, jakie zwierzę chciałabyś tam, powiedzmy, nie wiem, przytulić, czy tam zobaczyć.
Jakie zwierzę bym chciała na ten moment przytulić albo zobaczyć?
Tak. Dokładnie.
Dobra.
I pomyśl sobie je. Ja je zapisuję.
Dobra.
Dobra, spójrz mi w oczy. Okej. Okej, dobra. Mamy pierwsze. Zaginam. Ściśnij no i powiedz to zwierzę, jakie pomyślałaś. Wiesz, że masz w ręku, więc ja już nie zmienię zdania.
Fredka.
Fredka. Bardzo trudne to było.
<laughs>
<laughs> Dobra, teraz takie wymarzone miejsce na wakacje, coś takiego. I ja postaram się jej odgadnąć, tak?
Dobra.
Dobra, i dobra, sekunda, ja już zapisałem, zgniotę, żeby nie było nieścisłości, proszę, ściśnij.
No.
I jakie to miejsce?
Polinezja francuska.
Pff, no w życiu, tak? Serio?
No.
No dobra. Więc teraz kierunek. W lewo, w prawo, w dół, tak?
Dobra.
Czyli wybierz po prostu kierunek, o jakim myślisz. I ja postaram się go ten, tak? Dobra. No.
Prawo.
Czekaj, czekaj i pomyśl jeszcze, pomyśl, żeby nie było, wiesz. Dobra. Więc pomyślałaś, dobra, wymieszaj kartki, chuchnij na szczęście, żeby moje wróżby się spełniły.
No.
I dobra, i dawaj kartki i zobaczymy, czy faktycznie umiem czytać ci w myślach.
Dobra.
Więc, moja droga, zacznijmy może pierw od miejsca, w które chciałaś jechać.
Polinezja francuska.
I proszę bardzo, co tutaj mamy?
Skąd?
<laughs>
Skąd wiedziałeś? To było trudne!
No widzisz?
Skąd?
Widziałaś?
Już raz tylko o tym powiedział.
Rozpierdalam system, dziewczyno.
Ale jeszcze jest jedno.
Tak bardzo cię znam, że ja już czytam ci w myślach.
Jeszcze, nie, jeszcze jeden test ci muszę zrobić.
<laughs> Dobra, zwierzę, o jakim pomyślałaś, co myślałaś, że go nie odgadnę?
No Fredka, wiedziałam.
Proszę bardzo. Fredka. Jest Fredka?
No to było top 3.
Dobra. I teraz kierunek? W jakim kierunku?
W prawo.
W prawo? Dobra, proszę bardzo.
Kierunek w prawo.
<laughs> A czyje prawo? Moje czy twoje?
<laughs> A, bo ty teraz masz...
<laughs>
<laughs> Dobra, no, moje prawo, no jak ja rysowałem, no nie?
Aha.
To w prawo, dobra. Czyli moje prawo. Bach.
No, dobra, okej.
Dobra. I co? Co o tym sądzisz?
Jeszcze jeden test.
Ty tak bardzo mnie nie znasz, co?
Nie. Jeszcze raz ci robię.
Ja potrafię ci czytać w myślach, żabo. Naprawdę. No. <laughs>